Super ważny temat, jeżeli lecicie z dzieckiem do dwóch lat. Załóżmy, że macie tak jak ja, w tej dwójkę dzieci dwa do czternastu lat i jedno dziecko do dwóch lat. I załóżmy, że chcemy polecić na lot, który jest stosunkowo tani, czyli na przykład kosztuje sto dwadzieścia złotych. Możemy tak jak tutaj wybrać sobie w kreatorze dwójka dorosłych, dwójka dzieci, jeden, jedno niemowlę i wybrać lot, który nas interesuje i zobaczmy, co się dzieje. sto pięćdziesiąt jeden złotych opłaty za niemowlę. Coś, co jest najbardziej irytujące, to dziecko, to niemowlę, przepraszam, będziemy musieli cały, cały lot trzymać na kolanach. I to można obejść i dostać, e, nie tylko obejść, ale dostać też miejsce dla dziecka, a nawet prawo do wzięcia fotelika na pokład. I ja to robię tak, e, że zamiast tutaj klikać infant, dodaję jedną więcej osobę dorosłą, płacę za dziecko jak za osobę dorosłą, co czasem może się opłacać, czasem nie. Nam się z reguły opłaca, bo zwykle staramy się latać w jakieś takie, w takich cenach wokół stu złotych, czasem nawet poniżej stu, więc nam się to z reguły i tak opłaca, żeby zapłacić jak za dorosłą. I to, co robię, wpisuję infant i nazwisko. I to by było na tyle przy rezerwacji, czyli w cenie dorosłego dostaję miejsce dla dziecka, dostaję prawo do wzięcia fotelika, o ile się mieści na, o ile się mieści w samolocie, to też dobrze, dobrze sprawdzić. Na przykład foteliki Maxi Cosi trochę na wcisk, ale się mieszczą. I mam super wygodnie, bo dziecko muszę trzymać na kolanach ja albo, albo w przypadku żona tylko podczas startu, a później możemy korzystać z tego, że jest przestrzeń, można je może usiąść, jeżeli już siedzi, albo jeżeli jest bardzo mało, można jakoś delikatnie położyć. Tak czy inaczej dużo wygodniej jest, mając to, to jedno miejsce przestrzeni. Jeżeli kupiliśmy w ten sposób, że mamy infant i nazwisko, to musimy jeszcze albo na lotnisku przed odlotem dopilnować, żeby dopisali dane dziecka i datę urodzenia, co jest mało przyjemne, bo z reguły obsługa na lotnisku, która obsługuje wiele linii, nie do końca wie, o co chodzi. Da się to przeprowadzić, ale nie polecam. Wygodniejsza opcja jest zadzwonienie na infolinię Wizzaira. I tu uwaga, infolinia Wizzaira kosztuje chyba bodajże cztery złote za minutę, chociaż jest oczywiście sposób, żeby zadzwonić mniej więcej za kilkanaście groszy za minutę. I na infolinii Wizzaira, jak zadzwonimy w odpowiedniej porze, czyli od poniedziałku do piątku, to tam, tam w godzinach takich roboczych, to też jest do sprawdzenia, to możemy nawet to po polsku zrobić, mm, powiedzieć, że prosimy o dopisanie o dopisanie danych dziecka i wtedy konsultant się pyta o imię, nazwisko, datę urodzenia i dopisuje dziecko do biletu jednego z dorosłych. To jest coś, co bardzo polecam, szczególnie na dłuższych trasach, na przykład na Wyspy Kanaryjskiej, gdzie się leci pięć i pół godziny, to dodatkowe miejsce jest bardzo dużym ułatwieniem, zwiększa wygodę. Co do brania fotelika na pokład, zdania są podzielone. Jeżeli lecimy w takim czasie, że spodziewamy się, że dziecko będzie dużo spało, ma to większy sens. My osobiście raz lecieliśmy z fotelikiem i na czas spania to jest fajne, natomiast oczywiście kiedy dziecko nie chce spać, to nie jest to zbyt fajne, więc raczej tego fotelika nie bierzemy. No ale mówię, że jest taka możliwość. Umieszczam pod spodem link, gdzie jest to opisane. Nie daję gwarancji, że zawsze to Wam zadziała tak, jak nam zadziałało, natomiast my już z dwójką dzieci to ćwiczyliśmy i nie mieliśmy żadnych problemów. No, pomijając fakt, że jak się to załatwia na lotnisku, to nie bardzo wiedzą, o co chodzi, ale jak się zadzwoni na infolinię, załatwi się, żeby, żeby dziecko było dopisane z datą urodzenia, to nie dopłacamy już wtedy nic za dziecko i lecimy w dużo większym komforcie, a często też oszczędzając pieniądze, bo płacimy za dziecko jak za dorosłego, co może być tańsze, bo za dziecko się dopłaca sto pięćdziesiąt jeden złotych obecnie. Jeżeli macie jakieś pytania w tej dziedzinie, napiszcie w komentarzu, w razie czego postaram się wyjaśnić.